Zazdrość, zawiść, gniew, brak relacji z rodzeństwem albo relacja taka ostra, gdzie jest dużo emocji, albo w ogóle brak kontaktu. Kiedy ustawiam tego typu rzecz, zwykle pokazują się bardzo podobne rzeczy. Gdzieś w generacjach pokolenia wstecz pokazuje się, że ktoś dostał czegoś więcej od mamy. Na przykład miłości, uwagi, ziemi, albo w ogóle od rodziców. Ktoś dostał spadek, a ktoś nie dostał. Ktoś był pierwszy pierworodnym i odziedziczył na przykład majątek, a ktoś inny nie odziedziczył majątku, bo dzieci było dużo. I ten, kto odziedziczył, już jest wykluczony, wytykany palcami. Ktoś się wyrwał z biedy i zaczął żyć w, na lepszym statusie społecznym. Albo ktoś wyjechał do miasta i tam zaczął, zostawił w ogóle rodzinę pochodzenia i sam się wykluczył, jednocześnie będąc wykluczonym. Za mąż pójście, takie, które spowodowało, że też status społeczny się podniósł. I też wtedy ta osoba była wytykana palcami. I wiele, wiele innych sytuacji, w skrajnych przypadkach nawet ktoś umarł, tak, a ktoś przeżył, bo coś z rodzeństwa. I tu jest dużo bardzo często utkwionych emocji i uczuć. Tam wtedy, kiedyś. Kiedy popatrzymy na to, to jest gniew, zazdrość, zawiść, e, żal, smutek i tego typu historie. Można by mnożyć i mnożyć, ale działa to tak, że te relacje z rodzeństwa, stamtąd są przenoszone na kolejne pokolenie jako coś normalnego. Takie to ma być. I mogę czuć jakąś emocję do brata i siostry i nawet nie wiem, o co tu chodzi tak naprawdę. Mogę sobie coś dopowiedzieć, że to chodzi o to, o tamto, o coś jeszcze, ale tak naprawdę jest to coś wtórnego po moich przodkach. I kiedy popatrzymy na to, co tam było trudne, to często okazuje się, że tak już nie muszę.